Haj, witajcie, drodzy ludzie. Nie wiem, czy ja mogę was tak do was mówić, ale z przyzwyczajenia. Kastracja! No i właśnie się dzisiaj dowiedziałem, że jak człowiek powie u weterynarza, że on tak nie za bardzo chce wykastrować swojego zwierzęcia, to znaczy, że on ma problem ze swoją seksualnością, że ma jakieś problemy, kompleksy czy coś takiego. No i to jest argument za tym, żeby jednak uszkodzić tego swojego zwierzaka. No bo przecież on ma być użyteczny, ten twój zwierzak. I ja nawet bym się z tym zgodził, bo jak zwierzak ma być użyteczny, teraz tak popatrzyłem, może ta broda to też jest jakiś problem, wiesz. Na pewno Freud jakby tam coś poszukał, to ja nawet, szczerze mówiąc, bo ja właściwie, ja bym nawet nie chciał tego robić, co ja tutaj mam, po prostu chciałbym, żeby ona rosła, ale wy niestety jesteście, nie akceptujecie tego. Ja jestem wtedy dziwoląg, czyli człowiek naturalny, normalny, któremu po prostu włosy rosną, staje się dziwolągiem. A jak się staje dziwolągiem, no to mam problemy, żeby załatwiać różne sprawy. Tutaj do miasta pojadę, coś chcę zrobić, a oni tak na mnie patrzą na jakiegoś, więc myślę sobie, to ja sobie modnie chociaż, bo nie chcę jej obcinać tej brody, bo z różnych powodów. Dobra, ale przecież nie o tym, nie kastrujemy. Przecież kastrujemy, no. No smutne to trochę jest. No to się zaczęło od tych fajerwerków oczywiście, bo ja przecież musiałem wspomnieć, że te fajerwerki, one są straszne, prawda? I te nasze pieski, kotki, one się tak boją, tak trzęsą i tak dalej, no i nie można ich tak straszyć, no. No i ja bym nawet powiedział pewnie, słuchaj, no ja może i to dobry pomysł, nie straszmy ich, nie? Ale ten sam człowiek, rozumiesz, potem to do stołu idzie i on już go to w ogóle nie interesuje, że tam świnia leży na tym stole. Ta krówka, którą on na jego zlecenie ktoś hodował, ktoś więził, ktoś, rozumiecie, maltretował to zwierzę przez wiele, wiele, nawet nie lat, bo one tak szybko rosną, że nawet lat nie żyją, więc hodują, żeby było duże, a potem to zabijają, żeby zjeść, dla przyjemności. To jest jego przyjemność. Nie ma tu nic więcej, jest tylko przyjemność tego pożywienia. Z tego, nawet nie z tego pożywienia, tylko z przypraw, które tam są na tej świni. Tam, żeby to jeszcze było coś potrzebnego, a to nie dość, że ci szkodzi twojemu organizmowi, to jeszcze jest nieprzyjemne. No, dowiedz się w ogóle, co to jest świnia i dlaczego ona nie potrafi wyrzucać toksyn z organizmu.
A ty to jesz, no, w golonce, w schabowym i tak dalej. I ja się do tego przyczepiłem, że okej, jak chcesz wspaniałej radości dla swojego zwierzęcia, no to pomyśl też o innych zwierzętach, które tam w tej chlewni dla ciebie. To są też twoje zwierzęta, to są twoje zwierzęta, które ty kupujesz. W częściach je kupujesz. Żebyś był szczęśliwy, to w częściach te zwierzęta kupujesz, no. Ale to jest hipokryzja, ludzie, no czy wy tego nie rozumiecie? To jest pełna hipokryzja. A potem jeszcze tak, a tu jeszcze się odezwała pani, która jeszcze dodatkową hipokryzję mi tutaj proponuje, bo weterynarz radzi, żeby każdego kota wziąć i wykastrować, wyrwać mu jaja, bo po co mu jaja, jak on nie wychodzi i on tam nie, brzydko mówiąc, nie porusza się na tych kotkach swoich, no. I jeszcze się będzie tam kłócił z innymi i szczał mi tu po kątach, to trzeba mu obciąć te jaja, bo wtedy jest bardziej użyteczny, nie? Ja to jeszcze jestem w stanie zrozumieć, bo jak masz niewolnika w swoim domu, właśnie takiego kota, i do czegoś go używasz, żeby się poprzytulać, czy coś tam, żeby on chodził, pomiauczał, że ładnie wygląda tu na szafce, no, to może wtedy jeszcze nawet mogę to zrozumieć, że masz taką maskotkę, wziąłeś sobie taką maskotkę, ty jako człowiek, jako Bóg. Bóg człowiek, który nad zwierzętami jest, no i może sobie zrobić z tym zwierzęciem co chce. I wtedy taki człowiek mówi, ja chcę, żeby on mi tutaj właśnie był miły i przyjemny i nie szczać mi. No i wtedy bym nawet mu powiedział, a jak tak chcesz, no to musisz mu jaja wyrwać, no. No bo on będzie myślał o tych samiczkach, to nie będzie za bardzo cię słuchał, bo będzie się tam bił z innymi, bo będzie chciał wyjść, a ty go nie wypuszczasz, no to on będzie miał problemy, bo nie będzie mógł tych jaj normalnie używać, no to rzeczywiście może się rozchorować. Każdy się rozchoruje, kto nie wie, jak używać swoich jaj, no. Nóg i czegoś tam, tak? Jak nie będziesz używała mózgu, no to nie będziesz myślała, no sorry, no. Jak nie będziesz używał rąk, no to mięśnie ci zanikną i nie będziesz po prostu mógł podnieść szklanki wody, no, żeby się napić, no. No prawda czy nie? Ja mam to szczęście akurat, że nie muszę kastrować tego kota, bo to nie jest mój kot nawet, no. On sobie do mnie przychodzi i wychodzi, przychodzi i wychodzi, no. Miałknie przed drzwiami, to znaczy, że służba ma otworzyć drzwi, tak? I ja mu otwieram te drzwi, tak? W drugą stronę przyjdzie, postoi chwilkę, jak go zauważę i pomiauczy, podrapie, to mu otworzę znowu, tak? Przyjdzie, zje coś, poleży, pośpi i pójdzie. Co? Wolny człowiek, to znaczy wolny kot, no.
No i ja mam mu wyrwać teraz jaja, bo... Ale nie, jak nie wyrwałem, to ja mam problemy z moją <laughs> seksualnością. No, proszę. No. Słuchajcie, dobrzy ludzie, no. Ja wiem, jakie macie problemy. Jesteśmy w Kali Judze. Wszyscy tutaj są z problemami. Tu nie ma zdrowych ludzi. Wszyscy naokoło. Wy, ty, co mnie teraz słuchasz, jesteś chory. Jesteś psychicznie pierdolnięty jesteś, no. <laughs> No. I musisz się bronić, no, przed tą swoją wewnętrzną, że tak powiem, dysfunkcją. Więc musisz się bronić, musisz wymyślać różne rzeczy. Nawet wymyśliłeś sobie, że chorujesz co jakiś czas. Ty wiesz, że ty jesteś, wiesz, na co ty jesteś chory? Na myślenie, że ty możesz zachorować, człowieku. To nie ma takiej możliwości. No chyba, że masz ochotę. My chorujemy na własne życzenie. Ale nie, są przypadki i tak dalej. No, no bo jesteście chorzy, no. Chorzy. I chore sytuacje próbujecie przerzucać na zwierzęta biedne, no, które z wami chorymi, no to oni się stają chorzy, bo wy jesteście chorzy, no. I chory chorego obsługuje. No to tak to niestety funkcjonuje. W Kali Judze jesteśmy. Pamiętajcie, są 4 jugi. Taka fajna Satya Yuga, taka gorsza Treta Yuga, taka jeszcze gorsza Dwapar Yuga, a potem jest ta najgorsza Kali Yuga. I my jesteśmy w tej Kali Judze. No to jest taki okres czasu, w którym no niestety ludziom się żyje trochę ciężko. Ale właśnie po to, żebyście wy teraz mogli zmienić to doświadczenie na piękne doświadczenie Satya Yugi, na piękną, bezwarunkową miłość. No. I to jest to, co powinniśmy robić, a nie się zajmować jakimiś no pierdołami, no a wy mnie tutaj wyciągacie na takie pierdoły. No. W tym waszym oszukanym nowym roku to był pierwszy taki tekst. Pa, bo już mi się znudziło tutaj do was gadać, bo ja już w ogóle do was mało co gadam, bo po co mam wam powiedzieć? Wy po prostu <laughs> wiecie, co wam autorytet powiedział, jak nie ze szkoły, jak nie z polityki, to może z weterynarii, czy tam skądś tam, no sorry, ale musicie dorosnąć, no. Pa, kto dorosły, to niech się tutaj zapisze i coś mi tutaj napisze. A kto jest taki, nic nie rozumie, to i tak nic nie napisze przecież, nie? Cześć, no hej.